Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Bardzo dziękuję moim patronom. Natomiast słuchajcie, to jest gitara, która już była w filmach, to już gitara, którą już mogliście zauważyć. Uważni widzowie na pewno już widzieli mój eksperyment z przesuwaniem przetwornika, ale w tamtym odcinku obiecałem Wam, że zrobimy sobie również wersję singlową. Trochę w tak zwanym niedoczasie oczywiście o tym zapomniałem, trochę mi to gdzieś wyleciało, trochę były ważniejsze, ważniejsze sprawy. No i wreszcie ten odcinek dzisiaj jest. Dzisiejszy odcinek nazywa się po prostu, tak jak się powinien nazywać również tamten, czyli wpływ umiejscowienia przetwornika w gitarze <laughs> elektrycznej na brzmienie, takie bardzo naukowe podejście. Tamten odcinek odnosił się troszkę do eksperymentu, który zrobił Bazok, bo Bazok no, też się bawił i wysnuł taką, pamiętam, teorię, że Epiphone gra trochę inaczej od Gibsona, bo jest pół centymetra różnicy pomiędzy umiejscowieniem przetwornika. Więc w tamtym odcinku bawiłem się rzeczywiście no, humbuckerem. I wnioski były takie, że tak naprawdę różnice, nawet chyba pamiętam z tego, z tego co pamiętam, takie na półtora centymetra, to nie były jakieś y, duże różnice, przynajmniej to ona mówiła tak. E, <laughs> w każdym razie y, chodzi o to, że przyjąłem sobie, na podstawie zresztą też takiego doświadczenia z takimi gitarami Schwab, y, które ogrywałem na Guitar Summit, że przy singlu ta różnica będzie większa. Że przy singlu ta różnica, no po pierwsze dlatego, że tak, jest mniejsze pole samo z siebie niż w dwóch, niż w dwóch cewkach. No i po drugie, wtedy w tych Schwabach też usłyszałem to, że właśnie ta różnica była tak jakby większa niż w Hambie. Czy tak jest dzisiaj, tego się dowiecie. Mamy gitarę yy, znanej marki lubianej. No do tego eksperymentu, ja wiadomo, nie wykorzystałem żadnego, wiecie, jakiegoś wypasa, więc kupiłem taką gitarę samodzielnie w sklepie Thomann ze swojego reflinka i generalnie no trochę ją tam z Gutkiem rozpruliśmy i tutaj jest taki system, że można sobie w łatwy sposób przesuwać właśnie tym, tym pick-upem. W obu przypadkach były to oczywiście pick-upy jedynej słusznej firmy, czyli Vermilion. W pierwszym przypadku był to mój ksantypowy humbucker, ale oparty o sztabki, ażeby wykluczyć, wiecie, różnicę pomiędzy tam jeszcze szerokością tych, tego rozstawu w stosunku do strun i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj, szanowni państwo, jest o tyle specjalnie, że dzisiaj mamy tak naprawdę singla. Ten singiel, jak go tam widzicie gdzieś na zbliżkach, to był biały, ale zdjąłem tą osłonkę, bo mi się lepiej zmieścił bez tej, bez tej osłonki. Ten singiel również zrobiony jest na sztabkach, po to właśnie, żeby, żeby było równomierne to pole. I jeszcze, szanowni państwo, Jest tu singiel, w, znaczy humbucker w housingu singla, w którym rozłączyłem cewki, czyli tak naprawdę ograniczyłem tutaj to miejsce tego pola elektromagnetycznego, no tak jakby do połowy tej, tej cewki. No wiadomo, że tutaj też ten magnes działa, ale jego no nie słychać. Wiadomo, że może nawet ma trochę tam gdzieś wpływ na, na ogólne pole tego wszystkiego, no ale go nie słychać, tak? Więc zakładam, że jest to po prostu taki bardzo, bardzo malutki singielek. Po to właśnie, żeby, mówię, ta kreseczka była bardzo, bardzo cienka i żeby ona sobie szła bardzo, bardzo yy, powoli. Będę to przesuwał wszystko o naprawdę małe różnice, czyli o takie, wiecie, pół, pół centymetra gdzieś i tak dalej, i tak dalej. No i w ten sposób się będę bawił. Cały test nagrany jest dzisiaj na E V H-u, na kanale drugim, czyli niebieskim, na bardzo małym gainie. Uznałem, że leciutki gainik do riffowania będzie lepszy niż barwa czysta, jak również będzie lepszy niż barwa przesterowana. Jeżeli byście chcieli usłyszeć barwę bardziej przesterowaną, zapraszam wszystkich na Facebooka, gdzie jest jakby bonus do tego odcinka wrzucony. Natomiast, natomiast generalnie, no mówię, ten gain nie jest za duży, tam chyba tak na godzinkę dziewiątą jest tego gainu, więc oddaję troszeczkę brudku. No ja wolę takie brzmienia, wolę tak sprawdzać. Uważam w ogóle, że więcej słychać na lekkich przesterach niż na barwach czystych. Przy głośnikach na przykład różnice w barwach czystych są praktycznie znikome. Tutaj jak sobie grałem, no to oczywiście one też były, no bo wiadomo, w czystej postaci, w czystej zasadzie, no tutaj jest bardziej jazgotliwie, tak, im bliżej mostka, a im bliżej jest tego gryfu, no to jest bardziej, no więcej jest tego dołu, to brzmienie jest bardziej otwarte, bardziej szerokie, ta struna wibruje inaczej, więc, więc no też po prostu gra inaczej, więc to nie jest żadne odkrywanie Ameryki. Też z jakiegoś powodu, <laughs> wiecie, no te pick-upy są w gitarach w takich miejscach, a nie innych. Natomiast no bardziej mnie to interesuje, czy te niuanse są rzeczywiście takie e, półcentymetrowe, centymetrowe, yy, czy jest to tak jak w Hambie, że, że może ich nie ma. Dowiecie się z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się oczywiście spodoba. Łapeczka w górę i tak dalej. E, więc słuchajcie, zabieramy się za to wszystko. E, krótka, e, krótka próbka, a później moje podsumowanie. Bardzo bym poprosił o zostawienie łapki w górę pod odcinkiem. Bardzo również bym poprosił o zasubskrybowanie kanału. Zapraszam wszystkich do serwisu Gitarowa Mgła w Łodzi. A jeżeli szukacie gitary używanej, wejdźcie na mojego O L X-a. Natomiast jeżeli chcecie mi pomóc w rozwoju, to zapraszam do zostania patronem tego kanału i patronowania poprzez Patronite lub poprzez Suppi. Bardzo dziękuję wszystkim patronom. Lista patronów na samym końcu. Oglądajcie wszystkie odcinki filmików o gitarach. trzy tysiące odcinków to nie lada gratka, żeby nauczyć się różnych rzeczy o gitarze elektrycznej i jest tutaj Na pewno dla większości z Was sporo do nadrobienia, a ja nie przestaję i filmików będzie jeszcze więcej. Dziękuję. Oczywiście w tym momencie bardzo, bardzo serdecznie namawiam również na to, ażebyście korzystali z mojego linka, jeżeli robicie zakupy w sklepie Thomann. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Tym bardziej, że oni mi za to płacą, więc nie wydając ani złotówki więcej, robiąc zakupy i kupując swój ulubiony sprzęt muzyczny różnych firm i o różnych zastosowaniach, macie możliwość wspomagania tego kanału właśnie w ten sposób. A ceny tam są chyba całkiem niezłe. Zaletą jest również to, że zawsze jest <laughs> praktycznie towar. Zaletą jest również to, że jest wydłużona gwarancja, wydłużony zwrot i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc moim zdaniem, no słuchajcie, jeżeli tam robicie zakupy, bardzo, bardzo dziękuję za korzystanie z mojego reflinka i to nie muszą być Harley Bentony najtańsze. Mogą być te najdroższe, a mogą być też, wiecie, gitary totalnie, absolutnie z wysokiej półki, wzmacniacze i tak dalej, i tak dalej.
Moje refleksje są w sumie dosyć podobne do tego, co działo się w przypadku humbuckera. Czyli ta różnica jest tak naprawdę, no umówmy się, raczej minimalna w przypadku takich półcentymetrowych odległości. Oczywiście to się zmienia, ale im większy damy ten zakres, czyli na przykład jest to, nie wiem, jeden centymetr, półtora, półtora centymetra, w tym, w tym rzeczywiście wtedy robią się no, konkretniejsze te różnice. Też nie bezpodstawnie w jakimś miejscu te pick-upy są na przykład w stracie, no bo rzeczywiście w momencie, kiedy ten pick-up był mniej więcej tu, czyli tak jak w stracie jest oryginalnie, no to gadało to już naprawdę dobrze. W momencie, kiedy był on tak gdzieś tam pod tym, pod tym mostkiem, aż tak bardzo, bardzo blisko, gadało to absolutnie y, fatalnie. Y, Tutaj różnie bywało, czyli to nie jest tak, że doskonale na środku to było fajne brzmienie, bo rzeczywiście można było sobie też podtwikowywać to w ten sposób, że no tutaj w tym, w tych, w ty, w tej, w tej takiej środkowej fazie, no to było najwięcej tych takich niuansików, które powodowały, że można było znaleźć ten tak zwany złoty, to złote miejsce takie, wiecie, nie? Ten sweet, sweet spot, słodkie, słodkie, słodkie miejsce. Oczywiście, no, tak jak mówiłem wcześniej, no, im bliżej tego, im bliżej tego gryfu, tym bardziej ta barwa e, pełna. Tutaj też te różnice były e, takie minimalne, no ale jak mówię, na pewno nie było to tak, że te różnice takie półcentymetrowe y, były diametralnie słyszalne i wyczuwalne. Raczej bym znowu skłonił się ku temu, że y, no wiecie, no takie dobre dwa centymetry, to tak co dwa centymetry, no to było naprawdę słychać konkretną różnicę i w niektórych miejscach po prostu było naprawdę e, fajnie. Więc o, rozciąłem se palucha, proszę bardzo. To kurde, jakie poświęcenie do krwi. E, rozciąłem se palucha. Mm, oła, mm, tak się jeszcze dowiedziałem, to, to mnie boli. Jak ja teraz będę grał, kurde. O nie, i to jest w ogóle w złym miejscu. No nieźle. No to się załatwiłem. W każdym razie, yy, kurde, no zdenerwowałem się teraz. Napiszcie krew morderstwo w komentarzach, jeżeli dotarliście do tego miejsca odcinka. Yy, słuchajcie, no w każdym razie eksperyment moim zdaniem się udał. Mam nadzieję, że eksperyment się Wam podobał. Bardzo dziękuję moim patronom za wsparcie, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy kanał wspierają na różne sposoby. Tak jak powiedziałem, Patronite, Suppi, Wpłaty pod filmami, różne inne formy i zakupy z moimi reflinkami. Korzystajcie z linków do zniżek, korzystajcie z kodów zniżkowych, czytajcie opisy odcinka, wchodźcie na, na posty, na Patronite i bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Ała, boli mnie teraz ten paluch. Eee, końcówka samochodowa, dziękuję bardzo, do widzenia. A ta gitarka zaraz będzie na O L X-ie, oczywiście w normalnej formie, e, ładnie ustawiona i gotowa, i gotowa do gry. Dziękuję, dobranoc, pa! Końcóweczka samochodowa dzisiaj co prawda z muzeum, ale takiego Liaza to już ciężko na ulicach spotkać. Yy, nie wiem, czy jeszcze fabryka w ogóle istnieje, czy robi pod nazwą Liaz. W Polsce tych samochodów już nie ma. Kiedyś były bardzo, bardzo oczywiście popularne razem z, z ciężarowymi Tatrami. Ten akurat jest w Muzeum Lotnictwa Czeskiej Republiki, więc jest taki, wiecie, no airport w sensie, że tutaj jest cysterna z paliwem, o to mi chodzi, tak? Natomiast, no mówię, no te Liazy kiedyś dużo tego na polskich drogach jeździło, chyba nawet się cieszyły popularnością generalnie. Nie wiem, czy polskie Stary też jeździły w Jelcze w Czechach, ale na pewno Jelcze i Stary to eksportowaliśmy może nie do Czech, ale do innych krajów. W każdym razie Liazy, Skody i, i Tatry. Zresztą chyba Liaz i Skoda to jest jedna firma, z tego co, co kojarzę, no to, no to były. Natomiast jeśli chodzi o samoloty, no to tutaj taki fajny fotograficzny I U czternaście robiony przez Avię na licencji w Czechach, na bazie tamtego, który tam, tam sobie stoi, to podobne, podobne do siebie samoloty. Fajna ta budka. Tutaj to kurde gościu miał najlepszy widok, nie? Siedział sobie typek, robił sobie foteczki, ale generalnie miał po prostu rewelacyjny, rewelacyjny widok na wszystko. Lot marzenie.
Rock and roll.